Cześć, witam Was dwudziestego siódmego marca, jest godzina siódma czterdzieści jeden i ja dopiero wstałam. Dzisiaj mam cztery lekcje, z czego dwie to, e, mówienie i dwie to czytanie. Później w planie mam pójść do biblioteki i zobaczyć trochę kwitnące wiśnie, bo aktualnie zamknęli cały uniwersytet, w sensie tą główną część, dla turystów, tak żeby turyści mogli przyjść, zobaczyć sobie te kwitnące kwiaty. E, wstęp, z tego co wiem, jest płatny i dość trudno się zapisać, żeby tu się dostać na ten teren kampusu, ale jestem studentem, więc, e, mam po prostu kartę, którą pokazuję na wjeździe, e, i mogę bez problemu sobie iść oglądać te kwiaty. E, w tym okresie przyjeżdża sporo celebrytów na kampus. Na przykład dwa dni temu był Lei Jun, to jest, e, chiński, e, przedsiębiorca. Info o nim w opisie. Także jestem ciekawa, czy dzisiaj zobaczę jakiegoś celebrytę albo jakiegoś przedsiębiorcę. Z reguły są to osoby, które ukończyły ten uniwersytet, e, tak właśnie jak Lei Jun. Em, po obejrzeniu kwitnącej wiśni chciałabym pojechać do biblioteki, która jest dość niedaleko tej całej alei. Em, później pouczyć się, no i wieczorem zobaczymy. Raczej dzisiaj nic więcej nie będzie w planach, e, bo jest, e, czwartek. Tak naprawdę za piętnaście minut mam pierwsze zajęcia i jest to mówienie. Em, z reguły wszyscy się na nie spóźniają. Em, mam wrażenie, że w zeszłym semestrze ludzie po prostu byli bardziej, em, chętni, żeby przychodzić na zajęcia, a teraz już po prostu wszyscy są, nie wiem, zmęczeni. <laughs> Tak więc zobaczymy, ile osób będzie, ile osób przyjdzie i do zobaczenia. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to to, to jest moje pranie i, i tak właśnie się tu suszy ubrania. Mam też taką zwykłą suszarkę, ale Chińczycy i ogółem obcokrajowcy suszą właśnie w ten sposób. Tak by the way, wczoraj było trzydzieści parę stopni, dzisiaj już jest dwadzieścia parę, a jutro ma być dziesięć parę. Tak więc tutaj temperatura w ciągu dwóch dni spada o dwadzieścia stopni. Tu są jakieś kwitnące kwiaty, ale wewnątrz akademików mamy ich dość mało. Mam dwie torby, z czego jedna jest z laptopem, druga jest z książkami i jest to dość ciężkie, ale jeszcze muszę trochę dzisiaj popracować, tak więc laptopa muszę wziąć do czytelni. A uczę się właśnie w tym budynku, więc daleko nie mam. <laughs> Mogę nawet wstać pięć minut przed początkiem zajęć.
Dziwne, że jeszcze nikogo nie ma. Już widzę nauczycielkę, weszła do sali, tak więc ja zaraz też wejdę. 老师好。
来看一看课文二的生词，一共是十一个，有的我们已经认识了，有的呢啊是新的。第一个，欣赏，
欣赏，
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 可以欣赏什么呢？像上个星期五你们去看樱花，当然不是只看樱花，还要和中国人说话，对不对？
是。
啊，那么你们说话呢，这就是一个实践。啊，像这样的活动呢，有一个。
这确实是事实。
对对对对，很好很好。对，这确实是事实。你说。对，很好，对。对对对对，非常好啊，大家都。
Generalnie musiałam się wrócić, bo zapomniałam wziąć zeszytów, ale już teraz biorę skuter i będę jechać e, oglądać Yinghua, czyli kwitnącą sakurę. Właśnie dojeżdżam do Alei Kwitnących Wiśni i obstawiam, że dzisiaj turystów będzie mniej, biorąc pod uwagę, że pogoda jest dość deszczowa i wczoraj było trzydzieści parę stopni, a dzisiaj już jest dwadzieścia, więc e, może ludzie się boją deszczu, mam nadzieję. Widać już kwitnące wiśnie i widzę, że sporo tych kwiatów już e, tak naprawdę opadło. E, I teraz zobaczymy, czy mnie ochroniarz wpuści, czy będzie mieć jakieś zastrzeżenie. Nic nie powiedział, więc jadę dalej. Już widzę, że te kwiaty powoli e, znikają po prostu. Już jest koniec praktycznie sezonu na kwitnienie wiśni. Może zatrzymam się tutaj pod jakimś drzewem. Panie tańczą. Ludzie mają profesjonalne sesje zdjęciowe, ale wzięłam więcej fotografów kilka dni temu. Teraz już nie ma tak dużo osób. Dobra, poczekam, aż to auto przejedzie. Podjadę trochę pod drzewo, żeby je nagrać. Jadę.
Dobra. Chyba czas jechać. Za dużo osób. I wycieczkowe autobusy do tego. A to jest autobus kampusowy. Widzę, że większość płatków już wiatr zwiał. Szkoda. Tutaj ma pani taki stojaczek, na którym robi sobie zdjęcia. Widzę, że kolejka się ustawiła. Dobra, tu mi pan wchodzi pod koło w garniturze. A tu jest muzeum. Jedę dalej. Tutaj są takie stoiska. Tutaj z tych stoisk nie ma w ciągu roku szkolnego. Są tutaj specjalnie otwarte tylko dla turystów. I tych bramek też również nie ma w ciągu roku szkolnego. Można normalnie jeździć. I zobaczymy, czy mnie teraz wpuszczą. Dobra, oczekują, żeby pokazać kartę studencką. Ktoś mnie jednak wpuścił bez okazania karty studenckiej, więc chyba to nie było potrzebne. A teraz pytanie, gdzie zaparkuję tym skuterem, jak tu jest tyle osób. Może gdzieś tu w lewo pojadę? Chyba tak. Dobra. Wjeżdżam tutaj. I ja. I dojechałam. Teraz tylko zablokować skuter, czyli odklikać na aplikacji. I mogę iść pokazać wam w sumie takie główne miejsce, gdzie jest najwięcej, najwięcej turystów. Tu też w ciągu roku szkolnego chodzi maksymalnie kilka osób. To jest też takie jedno z miejsc bardziej popularnych na kampusie. Aktualnie tam jest akademik, ale dzisiaj turystów nie ma za dużo, bo parę dni temu nie było w ogóle jak przejść tędy. Ale po prostu już e, czas kwitnienia wiśni się kończy, jak widać.
To jest popularna miejscówka do robienia sobie zdjęć. Idziemy na górę. A tu widać panie w przebraniach. I robienie zdjęć jest dość e, intensywne w emocjach, jak słychać krzyki różne. I tu są normalnie wyjścia do akademików. Po lewej i po prawej. I jest właśnie informacja, żeby nie być głośno na tym odcinku, bo studenci chcą żyć w spokoju. Udało się wejść. Kolejna profesjonalna zdję- sesja zdjęciowa. A w tle miasto. Ta góra tam jest praktycznie obok mojego akademika. Mieszkam tam jakby troszkę za nią. Dobra, wydaje mi się, że już skończyłam oglądanie. Teraz czas wrócić i będę jechać do biblioteki, uczyć się, a około osiemnastej pójdę coś zjeść i później zobaczymy, co będzie. A plan na dzisiaj to zrobić zadanie domowe na jutro i trochę popracować jeszcze. W ten czas przyjeżdża sporo absolwentów też tego uniwersytetu, tak żeby sobie po prostu przypomnieć, obejrzeć i e, można sobie wynająć przewodnika po kampusie. Już widziałam kilku takich, co oprowadzali i są to z reguły studenci. Tak więc myślę, że dostają za to wynagrodzenie, bo tutaj za wszystkie takie rzeczy dostaje się pieniądze za udział w jakichś wolontariatach i tak dalej. Także też u nas studenci międzynarodowi za udział w różnych eventach dostają pieniądze, mimo że często są to niskie stawki, na przykład trzydzieści juanów czy czterdzieści, to jest jakieś dwadzieścia złotych, to mimo wszystko jak ktoś poświęci pół godziny, to nie jest źle dla nich, jeżeli nie mają stypendium, bo na stypendium wiadomo, wszystko jest łatwiejsze.
Także już praktycznie wszystkie kwiaty opadły. Idę teraz w stronę boiska, bo liczę, że tam będzie um, skuter. Albo w sumie mogę przejść się pieszo do czytelni, bo to nie jest za daleko. Jeszcze nie, nie wiem sama. Jest też sporo streamerów, którzy nagrywają na żywo relacje i na tym zarabiają po prostu pieniądze. Jak widać, robienie zdjęć to jest ulubione zajęcie Chińczyków. I tak teraz myślę, po co jest tyle kamer w Chinach, jak Chińczycy nagrywają wszystko i wrzucają wszędzie. Chciałam w sumie zejść sobie tutaj na boisko, ale pójdę przed siebie, bo tam jeszcze nie byłam. Więc zobaczymy, co tam jest. Tak możliwe, że to jacyś studenci, absolwenci. Dużo osób jest w garniturach i szczerze się nie dziwię, bo jak to jest piąty najlepszy uniwerek w Chinach, to kończą go osoby, które później raczej będą mieć dobrą przyszłość, dobre perspektywy. Zdjęcie grupowe. A ja idę tam. I chciałam wziąć... E, chciałam wziąć skuter, ale stwierdziłam, że pójdę pieszo. Wszyscy wokół komentują to, że mam chińską kamerę. I mówią, o patrz, ona używa chińskiej kamery, obcokrajowiec. <laughs> Tu ma moja koleżanka zajęcia. W sumie ciekawy budynek, tak chińsko nie wygląda. Ostatecznie jestem w, punktu, w punkcie wyjścia, więc stwierdzam po prostu, że wezmę sobie skuter, bo nie mam siły iść. Pani wzięła na poważnie sesję zdjęciową. Też bym tak chciała. Ale nie wiem, czy mam odwagę. Dobra, widzę skutery, idę jednego porwać. Dobra, udało się odblokować, także jadę do czytelni. Tylko teraz pytanie, którędy jechać, żeby nikogo nie zabić po drodze. Fascynaci jazdy ekstremalnej jadą we dwie osoby na jednoosobowym skuterze. Ale nieraz tak jeździłam, chociaż nie w ten sposób.
Ale dobra, udało się. Zanim pójdę do czytelni, muszę jeszcze pójść do sklepu kupić sobie wodę, bo bez tego ani rusz. Teraz tylko przejechać na drugą stronę. To jest większe wyzwanie. Dobra, udało się przejechać. Idę teraz do sklepu. Obok sklepu znajduje się najlepsza stołówka w kampusie. Nazywa się Lei Jun. I jest najlepiej oceniana wśród wszystkich stołówek. Poza tym, jak Chińczycy mi powiedzieli, uważają, że najlepsza jest ta nasza, obok naszego akademika. Ja się z tym nie zgadzam, ale tak uważają Chińczycy, ponieważ twierdzą, że skoro mieszkają tam obcokrajowcy, no to musi to żarcie być lepsze. Ale to nie jest prawda. A tak właśnie wygląda budowanie w sposób chiński, czyli rośnie drzewo, nie wycinamy drzewa, ale stawiamy chodnik. Nie ma znaczenia, czy jest drzewo, czy nie. Tam na górze jest wejście do stołówki, jak widać ludzi wuchta, bo turyści też mogą tam wchodzić i normalnie kupywać jedzenie i płacić po prostu przez aplikację. A tu po prawej jest sklep, do którego właśnie wchodzę. Tu są takie ciastka specjalne właśnie z okazji tego, że jest e, ta sakura, która kwitnie. I zrobili specjalną edycję. Tu są takie parówki, ale generalnie one są słodkie, więc nie przypominają za bardzo tych naszych. Tak wygląda sklep. I generalnie w każdym sklepie są takie ławeczki, że można sobie usiąść i sobie zjeść, jak coś się kupiło. Na przykład do odgrzania. Tego mam wrażenie w Polsce brakuje, chociaż nie wiem, czy widziałam. Tu jest taki skrót do czytelni pomiędzy autami i obok śmietnika, ale e, dość ukraca drogę do czytelni, więc zawsze tędy idę. Um, można spaść. Ja już praktycznie dotarłam do czytelni. Zostało mi może dwieście kroków do kawiarni, która jest przy czytelni. Przy czytelni znajduje się kawiarnia, a tuż obok taka szafeczka, może już ją widać, i w tej szafce znajduje się jedzenie, które można sobie zamówić, jak się na przykład uczy w czytelni i potem sobie tutaj zjeść. Albo w środku. Tak naprawdę Chińczycy, im to jest obojętne, czy sobie jesz coś w ich restauracji, albo w ich kawiarni, albo gdziekolwiek. Często jest sytuacja, że widzę osoby, które na przykład z dwóch różnych restauracji przynoszą jedzenie i jedzą w McDonaldzie. Raz widziałam, jak ktoś jadł ślimaki w McDonaldzie i to nie były ślimaki z Maka, tylko z jakiejś innej knajpy.
Też sobie zamówiłam dzisiaj takie jedzenie właśnie do tej kawiarni, żeby mi przywieźli, bo będę się uczyć dość długo, więc około osiemnastej pójdę po prostu zjeść. Witam wszystkich. E, Jest godzina siedemnasta czterdzieści osiem, ja właśnie sobie zrobiłam przerwę od nauki i od pracy i idę teraz do sklepu kupić sobie mleko, bo za dwanaście minut kończę swój stugodzinny post. Tak więc muszę go przerwać czymś lekkim i pierwsze to będzie właśnie mleko, a następnie e, zupa, którą sobie zamówiłam. Dobra, musiałam się wspiąć znowu przez mój skrót. Dobra. Strasznie wieje i jest generalnie bardzo zimno, a jutro ma być dziesięć stopni. Wczoraj było trzydzieści. Czajcie taka zmiana temperatury? Ciekawie. Także post kończę mlekiem. Jest to dobry start do ponownego jedzenia. I teraz zobaczymy, czy przyjechało moje jedzenie. I widzę, że wszystko jest rozsypane. Demet. Dobra, widzę, że to jest moja zupa. Eee, tak, jest to moje zamówienie, mój numer telefonu, Emilia. Um, także będę jeść raczej w środku, bo tu strasznie wieje. E, także wczoraj byłam na dworze w krótkich spodenkach i koszulce bez rękawów, a jutro będę musiała iść w kurtce. Ach, ten Wuhan. Na pewno będę wracać autobusem kampusowym, bo aż ciężko się na skuterze jedzie w taki wiatr. I trochę jeszcze deszcz pada. W którymś odcinku nagrywałam to miejsce, jak wyglądało w ciągu dnia. Jest to główne skrzyżowanie z wieloma galeriami. Jest to tuż przy naszym uniwersytecie. I w ciągu nocy to miejsce zamienia się na kompletnie inne. Jest tam targ nocny, zaraz go pokażę. Ten targ zazwyczaj otwiera się o godzinie osiemnastej każdego dnia. I jest tu po prostu street food. Zobaczmy sobie, co jest ciekawego. Tu pani robi soki. Tu są jakieś słodycze. Tutaj pan na grillu.
Tu można sobie usmażyć mięso.
顾客取消支付。
Pachnie tutaj nieziemsko. Tutaj makaron. Tu pierogi smażone. dziesięć juanów kosztuje zestaw ośmiu. A tu generalnie jest bardzo fajny bar, w którym byłam kilka razy, taki w stylu właśnie chińskim. W środku takie dachy w chińskim stylu i wszędzie są kwiaty. Tutaj takoyaki można sobie kupić. A wszystko jest generalnie smażone i głównie to przeważa w kuchni chińskiej. Znowu makarony. Jest to generalnie tutaj każdego dnia, więc mogę sobie każdego dnia przychodzić na street food. Nie jest on do końca zdrowy, bo wszystko jest smażone, ale jest przepyszne. Smażone rzeczy. Kurczaki. I tu też są makarony. A tu jest nawet kebab. <laughs> Tu można kupić kaczkę po pekińsku. Bardzo smaczne. A to są takie pyszne słodycze z mango w środku, które smakują jak naleśniki. Przyjechałam tu w sumie do cukierni, więc teraz do niej pójdę, ale chciałam trochę wam pokazać jeszcze, jak to wygląda tutaj. Tu są jeszcze najlepsze burgery w e, całym street foodzie. W tym miejscu. Kosztuje jeden burger piętnaście juanów. Tak więc tanio i jest mega dobry. Mięso? Powiedzmy, lepiej nie wiedzieć jakiego pochodzenia, ale jest dobre. Próbowałam wiele razy i żyję, więc. Tu mają mega dobre barbecue, jest kolejka.
Ludzie panikują, jakby jakieś tornado miało przyjść. Panowie kierują ruchem, tak żeby wpuszczać auta na parking. Prawie mnie pan rozjechał. Tu jest wejście do metra, jedno z wielu, bo można wejść do tego metra z kilku stron ulic, więc to jest spoko. Tu też można kupić jakiś street food, chociaż trochę bardziej ogarnięty. I zaraz kupię sobie takiego pieroga. Tylko najpierw pójdę po słodycze, bo one są trochę dalej. Generalnie w takich restauracyjkach, które tam widać, można sobie zawsze brać wodę i ryż za darmo. I to jest w cenie, więc to jest spoko, bo można zjeść dużo ryżu, jak ktoś lubi. I takie restauracyjki to jest tutaj w Chinach większość. Tylko w niektórych nie można brać ryżu za darmo. I zbliżamy się do mojej cukierni, która jest tu po lewej stronie. Są tu takie chlebki, ale one są słodkie.
那个时代
你好，我要这个四个。Dobra, teraz spróbuję to, co kupiłam. Smakuje jak sernik i ma takie nadzienie w środku. Chyba jagodowe, ale jest przepyszne. Trochę zaczęło wiać i w sumie nic nie widzę, bo mi zasłaniają włosy wszystko. Kupiłam sobie takie dwa jeszcze smażone ciasta z mięsem w środku. Generalnie mają wołowinę w środku. W Chinach jest dużo muzułmanów. Nie mogą jeść wieprzowiny. I są to muzułmanie chińscy, to nie są muzułmanie z krajów arabskich, Bliskiego Wschodu. To są po prostu muzułmanie chińscy. Wracam busem, bo nie będę się pchać na skuterze, jak jest taka pogoda.